Tak, już nadajemy?
Nadajemy na żywo. Witamy Was bardzo serdecznie. Dzisiaj piątek, piąteczek, piątunio, więc może będzie troszkę lżej. Postaramy się jakiś taki bardziej pozytywny temat naszych małżeńskich rozmów kwarantannowych. Pogoda dzisiaj taka troszkę bardziej średnia, nie jest źle wciąż, ale już chłodniej, więc zamiast na tarasie to wracamy do domu. Ale oczywiście y, tradycyjny na prośbę pana Janusza y, podgląd wiosny i ogląd sytuacji i widoku będzie na koniec. Y, A teraz y, o czym dzisiaj?
Hmm. Pomyśleliśmy sobie o takiej rzeczy, która wydaje nam się bardzo ważna, zwłaszcza w, w sytuacjach y, trudnych, y, takich właśnie jak powiedzmy teraz, czyli właśnie, że jesteśmy w domu, że dzieci, że praca, że ta zewnętrzna sytuacja, wszystko razem, jest dużo napięć. I pomyśleliśmy sobie, że y, y, jakąś taką y, ulgą, pomocą, nie wiem jak to nazwać, radością, lekarstwem na to wszystko dla nas osobiście jest staranie się i pielęgnowanie w sobie takiego patrzenia na siebie, tak jak tu Jacek zapodał temat, tytuł tego live'u, dobrymi oczami. Staramy się, chociaż, znaczy i właściwie im pewnie jest ciężej, im bywa trudniej, patrzeć na siebie dobrym wzrokiem, widzieć w sobie dobro.
Tak, trochę to jest taki y, powrót do tego, jak na siebie patrzyliśmy y, kiedyś, na początku. Y, Każda para, każde małżeństwo ma to wspomnienie y, takiego patrzenia na siebie y, tylko dobrymi oczami, z fascynacją, z zachwytem nad tym, co jest inne, co jest takie ciekawe w drugiej osobie i też zachwytem nad tym, co jest takie same, że, że mamy tyle wspólnych myśli, wspólnych pasji, wspólnie patrzymy na rzeczywistość. Ta druga osoba, która się pojawia w naszym życiu, patrzymy na nią tak, widzimy wszystko, co dobre wokół niej.
Mhm.
No i oczywiście nie widzimy nic złego, choćby nie wiem, co kto nam mówił, to wtedy to jest taki czas szczególny, bardzo piękny, że się widzi to, co dobre.
Ale potem właśnie mija czas, mija czas, mijają lata jakieś tam wspólne i różne rzeczy stają się oczywiste.
No i przychodzi, przychodzi
Przyzwyczajamy się do tego, przyzwyczajamy się do tego, jaka ta druga osoba jest i przyzwyczajamy się niestety też dobrego, do, do dobrego, w sensie, że to co, to, co ktoś wnosi, to jakie ma talenty, jakie ma piękne cechy charakteru, jakie ma fajne cechy osobowości, te różne rzeczy stają się takie oczywiste. Czymś są takim, co właściwie jakoś właśnie się nam, nie wiem, należy, Yy, przestajemy to dostrzegać, skupiamy się właśnie jakoś tam bardziej na brakach, jakby wyznaczamy jakieś jeszcze kolejne jakieś rzeczy, które jeszcze by były fajne, gdyby ta osoba jeszcze coś tam sobie wypracowała, jeszcze udoskonaliła. Yy, a no.
Natomiast w to miejsce bardzo chętnie wchodzą te rzeczy, które widzimy w drugiej osobie, które zaczynają nam doskwierać, które są trudne. Każde pojawienie się drugiej osoby z czasem, choćby była najwspanialsza, zabiera nam naszą prywatną przestrzeń w jakiś sposób. Trzeba się jakoś iść na kompromisy, jakoś się wzajemnie układać, bo po prostu to jest druga osoba. A jeszcze druga osoba, każda, wnosi swoje trudne cechy, wady, problemy i zaczynamy to bardziej widzieć, bardziej nam to przeszkadza. No i w takich sytuacjach, zwłaszcza jak teraz, gdzie jest dużo napięć, niepewności, te emocje związane z, z całą kwarantanną, z wirusem, z przyszłością, z zawieszeniem wszechświata, tak naprawdę, znaczy świata na szczęście, nie wszechświata, to właśnie, no przynajmniej tak my w tych sytuacjach różnych napięć zewnętrznych widzimy, no, że wtedy nam dużo bardziej ta druga osoba przeszkadza z tymi wszystkimi różnymi swoimi rzeczami.
<laughs> Więc to, co, to ta pierwsza rzecz, którą jakby chcielibyśmy jakoś tam dzisiaj się z wami podzielić. Yy, popatrzcie na trudny czas, tak, popatrzcie na swojego męża, czy popatrzcie na swoją żonę i zobaczcie, ile ten człowiek dobrego daje, daje mi, tak, daje, daje naszym dzieciom, naszemu domowi.
Na trudny czas,
To, że ktoś płaci rachunki, że ktoś ubezpiecza samochód, że ktoś zapisuje dzieci do dentysty, że, yy,
że ciężko pracuje, że, że przynosi pieniądze, że ma tyle talentów, że tak ogarnia dom, że no właśnie, nie wiem, że ktoś, no u nas akurat Monika no jest po prostu mistrzynią ogniska domowego łącznie z kuchnią i to, to wszystko, co, co, co wychodzi spod jej ręki jest, jest cudowne.
że pracuje.
I, ale oczywiście zdarza się, że coś jest niedosolone i wtedy oczywiście cała ta ogrom pracy, <laughs> ogrom pracy, ogrom talentu, umiejętności, tego wszystkiego, co w sobie ma i co nam daje, znika, a za to to niedosolenie czy przesolenie zaczyna wkurzać i, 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 jeszcze, i jeszcze zdarza się, że to powiem.
Raczej przesolone chyba u nas akurat. No właśnie. Więc dobra, więc, <laughs> więc, więc punkt numer, na, numer jeden to jest to patrzeć właśnie na to, na to, co ta osoba, jak dużo, jak dużo dajemy, jak dużo każdy z nas wnosi, jak dużo daje, jak się przekracza.
Więc
Zawsze, zawsze to jest, po prostu no, no to, to jest, tylko trzeba naprawdę na to się otworzyć i, i też właśnie Próbować to naprawdę ponazywać w drobiazgach, bo to jest bardzo, bardzo takie właśnie potrzebne. A druga rzecz jakby...
Jeszcze tutaj muszę zrobić, przepraszam, przerwę.
Aha, jednak. <laughs>
Trudno nam jest komentować czy odnosić się do tego, co, co, co piszecie na bieżąco, ale wczoraj obiecałem, że e, pomacham w kierunku północy nad morze, taki challenge od Jarka, starego zioma z podstawówki. Więc macham Gdańskowi, macham Jarkowi i Kasi, a, ale oczywiście do wszystkich, którzy są i codziennie.
A ja do wszystkich! Dobra, jedziemy dalej z koksem. Dobra, żeby nie przedłużać, bo mamy już trzy minuty, a nie chcemy wam zajmować za dużo czasu.
Tak.
Druga rzecz, którą chcemy wam wrzucić, co z tego wynika?
Co z tego wynika? Co wynika z tego?
Znaczy jeszcze nie z tego wynika, kochany.
Aha, przepraszam, dobra.
Druga rzecz, bo pierwsza to jest popatrzeć na to, co Jacek wnosi w naszą rodzinę, w nasze małżeństwo, ale druga rzecz, którą każda z naszych rodzin ma, to jest to, co mamy razem. I chcielibyśmy, żebyście też otworzyli oczy i też właśnie może z większą uwagą i wysiłkiem zobaczyli, ile rzeczy w waszych małżeństwach, w waszych rodzinach działa. Ile macie wypracowanych już po prostu skutecznych sposobów działania, ogarniania tej całej machiny, że po prostu są skarpetki zazwyczaj czyste, po prostu jest jakieś jedzenie, dzieci są, mają w czym chodzić, uczą się. To, że
No wiele takich rzeczy, które...
to, że umiemy przyjmować razem gości, że mamy dobre relacje na przykład towarzyskie, że mamy na przykład wspólne hobby.
No, tak, że to jest tak naprawdę życie nasze małżeńskie składa się z masy, masy odniesień nas jako małżeństwa do rzeczywistości, do dzieci, do rodziny i ile rzeczy przez te lata już żeśmy wypracowali dobrych.
To, co jest jakby
Nawet jeżeli gdzieś w rzeczywistości z zewnątrz, nie wiem, z kimś jest trudniejszy kontakt, to razem już mamy to przepracowane, jak to przeżywać. Jakby y, każda drobna rzecz ma swoją historię taką logistyczną, która przynosi taki efekt, że nasze małżeństwo działa, że machina idzie do przodu, że, że naprawdę jest dobrze, że oczywiście właśnie y, y, znaczy są rzeczy i nie, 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 nie mydlimy oczu, że są rzeczy trudne, y, ale na tych trudnych jesteśmy skupieni, nie musimy naprawdę robić wysiłku, żeby się na nich skupiać. Dużo trudniej nam się skupić na tych pięknych, które nas trzymają razem, scalają i są właśnie już wielkim doświadczeniem i takim, takim dobrym bagażem, który nas wyposaża na dalszą drogę. Więc,
tak, jakieś właśnie rodzinne rytuały, świętowanie, jakieś fajne miejsce stałe urlopowe, jakieś właśnie ulubione książki, filmy, różne takie właśnie dobre rzeczy, które mamy wypracowane, które działają. I teraz punkt trzeci tego całego wywodu logicznego <laughs> naszego jest taki.
czyli po pierwsze dobre spojrzenie na drugą osobę, to patrzenie na jej piękno. Drugie, patrzenie na piękno i to, co już wypracowaliśmy razem jako małżeństwo, co nas łączy i co mamy wspólne.
Tak, a trzecia rzecz, nasza ta, taka myśl, którą chcieliśmy się podzielić, to jest taka, że hmm, wiecie, niby jesteśmy dorośli, niby wiemy, dlaczego to wszystko robimy, dlaczego wkładamy ten wysiłek, yy, wiemy, że się kochamy, że chcemy pomóc naszym dzieciom i tak dalej, i tak dalej, już mówię o co come on.
Powiedz to, co come.
Yy, I Niby mamy taką motywację w sobie, nie potrzebujemy, żeby jakby to nie wiadomo jak tam ktoś za to nam dziękował, ale zobaczcie, co się dzieje w momencie, kiedy ktoś to zauważy, ktoś to nazwie, ktoś mi za to podziękuje, ktoś to doceni, ktoś mnie pochwali. Chcę ktoś, no druga osoba, tak, mąż, tak, czy żona, czy dzieci.
Czy nie ktoś, tylko druga osoba. <laughs> Jak małżonek czy żona wypowie to, nie tylko spojrzy, nie tylko sobie to uświadomi, ale wypowie.
Zobaczcie, jak, jak, jak bardzo tego potrzebujemy, jak bardzo nas to podnosi do góry, jak bardzo nas to motywuje, jak, jak rośniemy, kiedy, kiedy ktoś doceni, kiedy ktoś pochwali, nie? Kiedy ktoś zauważy. Mąż. <laughs> Mam to precyzować.
Tak, i tu jest taka ważna, trochę męska uwaga. Zdarza się, że jak są, są jacyś goście u nas, to, co nie jest rzadkie, i my jesteśmy, staramy się być naturalni i staramy się nie szczędzić sobie tych, tych dobrych słów, to podtrzymuje i karmi nasze małżeństwo, to ktoś powie, u, ale sobie słodzą, mm, mm, mm. Takie, takie uzewnętrznienie dobrych słów czy dobrych uczuć wobec drugiej osoby w takich codziennych, zwykłych, nie mówimy tu o wielkich jakichś ochach i achach, ale zwykłe, zwykłe właśnie pochwały, komplementy, to są, bywają odbierane, zwłaszcza w męskim towarzystwie, ojejku, jejku, właśnie to takie nie, nie, nie po męsku, tak, tak tego, właśnie mężczyźni to wystarczy, że tak coś odbąkną spod nosa, że no w sumie dobry ten obiad, dobra ta zupa. Jakby boimy się wyjść z tym takim naprawdę ciepłym, dobrym, miłym słowem. I to, co chcę powiedzieć, to to, żeby w tym trudnym czasie wirusowym, kwarantannowym, pełnym niepewności i napięć, który pewnie niestety będzie trwał dość długo, nie szczędzić sobie słodkości. Słodźcie sobie, ile wlezie, patrzcie na siebie słodkimi oczami, dostrzegajcie to, co dobre i naprawdę sobie słodźcie. Idzie weekend, odpoczniecie od nas, bo w weekend postan- posta- postanowiliśmy, że, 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 że nie będziemy robić wspólnej porannej kawy, przynajmniej w ten weekend.
Odpocznijcie. Od nas też, ale odpocznijcie od tego, po prostu od czego możecie, to odpoczywajcie.
A, a wy w ten weekend naprawdę patrzcie na siebie dobrze i słodźcie sobie. A to jeszcze nie koniec, przepraszam.
Aha, no.
Tak, to był buziak do wszystkich. A bo jeszcze chciałem powiedzieć, że po weekendzie w poniedziałek odpowiemy, czy odniesiemy się, czy nie wiem, spróbujemy w tak jakoś wspólnymi siłami też z wami pogadać o tym, co zostało nam tu zaproponowane, o co prosiliśmy w komentarzach i w jakimś tam kontakcie z nami. Są jakieś tam tematy zaproponowane. Oczywiście wiadomo, że jak są proponowane, to trudne.
Dobra. Kończymy.
No, już kochany.
Tak się spieszysz, to <laughs> daj mi powiedzieć.
Tak.
Yy, więc w poniedziałek będzie yy, o dziesiątej spotkanie live na temat te, które nam podrzuciliście. Yy, A teraz yy, codzienna panorama z Butnika wiosenna. Yy, I dziękuję. Uwaga, muszę jakoś tutaj wstać się, wydostać z naszej super kanapy. O, uwaga, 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 muszę wyjść. Tak, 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 idziemy na zewnątrz już. Na razie widać moją słodką buzię. No, nie wiem, czy tu internet jeszcze będzie łapał, ale widok jest taki. Jesteście tam jeszcze? Jest jeszcze internet? Chyba jest. E, więc e, dzisiaj to można by powiedzieć taki poranek. E, nie wiem, czy oglądacie leśniczego Nóżkę, ale leśniczy Kazimierz Nóżka by dzisiaj powiedział, że łąki pachną wilgocią wiosennego lasu. Do usłyszenia.